Witam Was na kanale Kierunek Zdrowie w kolejnym odcinku serii Polecam. Ponieważ mój przepis na surowe spaghetti z cukinii cieszył się ogromnym zainteresowaniem i pytaliście się często, skąd mam tą spiralę, gdzie ją kupić, jak się nazywa. Chciałam Wam powiedzieć, że ostatnio wszędzie w wielu, wielu sklepach w Stanach, tak samo na internecie, na Amazonie, w sklepach internetowych pojawiły się takie temperówki. Już jakiś czas temu oczywiście, to nie jest żadna wielka nowość, ale teraz stały się takie bardzo popularne. To jest taka nieduża temperówka do warzyw, która spełnia właśnie funkcję takiej spirali. I zaraz Wam pokażę, zademonstruję, jak ona działa, jak z niej można zrobić spaghetti z cukinii, z ogórka, z marchewki, z takich po prostu podłużnych warzyw, ponieważ z takich mniejszych może niekoniecznie. Przychodzi ona z taką nakładką, gdzie możemy wbić warzywo i wkręcać. Szczególnie tutaj pod koniec to się wtedy przydaje. I z taką szczoteczką, którą możemy czyścić, bo faktycznie później z czyszczeniem może być problem, także ona się też przydała. Myślę, że spirala jest lepszym produktem, jeżeli chcemy tego używać często. Jeżeli nie przeszkadza nam ta wielkość, mamy pod ręką, chcemy właśnie często używać. Natomiast to jest genialne rozwiązanie w przypadku, gdy chcemy tylko obrać troszeczkę marchewki na przykład do sałaty, albo zrobić właśnie tak na szybko tylko jedną cukinię. To, to bardzo praktyczny gadżet, który warto mieć w domu i ja cieszę się, że, że właśnie zakupiłam, zakupiłam tą temperówkę, dlatego że używam jej teraz znacznie częściej niż spiralę. Dzięki właśnie, dzięki temu, że jest taka mała, że jest podręczna, używam ją naprawdę dosyć często. Tutaj mam cukinię, temperówkę. Specjalnie nie odkroję tego kawałka, żeby tutaj jak najkrótszy nam został później, gdy dojdziemy do końca. Bardzo łatwo i bardzo szybko się to robi, zobaczcie. I te nitki się nie urywają, one potrafią być takie długie, że praktycznie z całej cukinii możemy zrobić taką długą nitkę. Trudno jest to obrać do samego końca, zostaje nam taka fajna kredka na końcu. Możemy ją użyć do sosu, ja tak zawsze robię. Albo to jemy, po prostu chrupiemy cukinię, tak można jeść, więc się nie bójcie jedzenia cukinii na surowo. Z wszystkich takich podłużnych warzyw, które można włożyć do tej temperówki, możecie zrobić taki makaron, albo nawet jeżeli to nie ma być główne danie, to po prostu tylko tak właśnie troszeczkę, żeby posypać sałatkę, to wygląda bardzo ładnie. Myślę, że jest to bardzo przydatny gadżet. U mnie się przydaje i używam dużo częściej niż spirale. Dlatego zawsze mam pod ręką, nie, nie wymaga to dużego zachodu, żeby szybko jakiś ogórek albo cukinię obrać. Dziękuję Wam serdecznie, na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia na kolejnym filmiku. Trzymajcie się, na razie, pa pa. Poproszę o lajka, jeżeli Wam się filmik podobał. Cześć!
Zobaczcie, jakie długie. Mmm.